Drukowanie trzy D to nazwa tworzenia warstwa po warstwie różnego rodzaju obiektów bezpośrednio z komputera. Z wybranych przez projektanta tworzyw można wydrukować każdy możliwy obiekt.
Od materiałów elastycznych, przeźroczystych, materiałów biokompatybilnych, czyli zgodnych z tkanką otwartą człowieka, materiałów, które można wprowadzać na salę operacyjną w obszarze biomedycznym, biomechaniki, a więc na implanty, skafoldy, na fantomy, tam gdzie lekarze korzystają z pewnych fragmentów geometrycznie wytworzonych, wyprodukowanych na bazie konkretnego pacjenta, którego ma w danym momencie na stole operacyjnym.
Tego typu technologie można wykorzystywać w wielu gałęziach codziennego życia. Każdy legniczanin może podejść do Letia Business Center i skorzystać z dostępnych tam maszyn.
To może być pewna możliwość zapoznania się z technologią trzy D, wydrukowaniem tak zwanych gadżetów. Natomiast jeżeli mówimy o bardziej profesjonalnym zastosowaniu i o firmach, które były, byłyby zainteresowane taką usługą, to jak najbardziej jest to technologia pozwalająca na stworzenie szybkiego prototypu, wydrukowania tego prototypu stosunkowo tanim kosztem.
Zastosowanie w medycynie czy przemyśle to nie jedyna forma korzystania ze sprzętu. Zdaniem dyrektora Legnickiej Galerii Sztuki to także przestrzeń do działania dla artystów.
Akurat prototyping, ta technologia brzmi i wygląda sztucznie, a jak pamiętamy, źródło słów samego słowa sztuka jest właśnie taka, że wiąże się to z wyprodukowaniem czegoś, co nie jest, co nie występuje w naturze.
Przedstawiciele firmy produkującej sprzęt dodają, że nie spotkali się do tej pory z projektem, jakiego nie udałoby się zrealizować. Druk trzy D pozwala na wytworzenie przedmiotów o bardzo złożonych kształtach.
Myślę, że ograniczenia tutaj nie istnieją jako takie, dlatego że elementy możemy dzielić, przystosowywać odpowiednio do komory, w której są wykonywane i budować z tych części oczywiście duże elementy. Natomiast w tym momencie standardowymi, powiedziałbym, stołami roboczymi, które są produkowane w maszynach profesjonalnych, to są rozmiary średnio dwadzieścia pięć centymetrów na dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć i ten wymiar praktycznie trzyma się w każdej technologii.
Zarówno legnickie firmy, jak i zwykli mieszkańcy mogą na dostępności tego urządzenia tylko skorzystać. Może być to na przykład oryginalna forma na wyznanie miłości drugiej połowie z okazji walentynek.